Pamiętasz to z podstawówki? Oto jak możesz się nią zabawić dzisiaj. Weź kawałek ciastoliny i przytnij scyzorykiem jej krawędzie. O tak. Kiedy skończysz, zacznij wygładzać palcami jej brzegi do uzyskania idealnego kształtu. Widzisz? Następnie umieść ją w pustym opakowaniu po gumie, takim jak ten. O, mam ochotę na gumę do żucia. Truskawkowa, moja ulubiona. Hej, co tam masz, Amy? Wow, dobra jesteś. Hej, może byś się podzieliła? Ależ proszę, wybacz. Zastanawiałaś się, jak smakuje ciastolina? Zaraz się dowiemy. Co to jest? Nie rozumiem. Coś jest nie tak z twoją gumą. Ble, obrzydlistwo.
No dobrze, może już czas na rozejm. Heli i Vicky to najlepsze przyjaciółki. Czas, by dziewczyny przestały robić sobie nawzajem kawały i były znowu przyjaciółkami. No dobrze. Na zdrowie, dziewczyny! Vicky, wszystko z tobą dobrze? Wiesz, że nie powinno się wkładać palców do szklanki z sokiem, prawda? Zaraz. A gdzie jest sok? Poważnie, jak ona to robi? Dobra, albo Vicky znowu robi jakiś kawał, albo jest przybyszem z innej planety. <laughs> Dobra, dziewczyno, przyznaj się. Wiedziałam, że znowu coś wymyśliła. Lubisz desery? Co powiesz na biszkopt? <laughs> Nie, nie taki, jak robiła babcia. Najpierw weź zwykłą gąbkę, a potem polej ją pysznym lukrem. Następnie rozsmaruj go jak na prawdziwym cieście. Najważniejsze jest pokrycie lukrem całej gąbki, tak żeby nie było widać, co jest pod spodem. <laughs> Wygląda jak prawdziwe. Nie zapomnij posmarować brzegów. Na koniec dodaj posypkę. Wygląda pysznie, prawda? Dobra, czas na zabawę. Vicky, jesteś wyjątkową przyjaciółką, więc zasługujesz na deser. Tak wyjątkowy jak ty. O, to takie miłe. No jak, Vicky? Wygląda pysznie, prawda? Jak myślisz, jak smakuje? Czekoladowo, waniliowo? A może jak namydlona gąbka? Jest tylko jeden sposób, by się dowiedzieć. Spróbujmy. Hej, co to do diabła ma być? Powinnam móc wgryźć ciasto, prawda? Okropność. Wow, właśnie niemal zjadłaś gąbkę. Gąbkę!
Dwa razy hamburger z frytkami.
Gdzie się podziewa Wiki? Powinna już tu być. Ach, pech. No trudno, skoro jeszcze chwilkę jej to zajmie. Jeśli chcecie dać swoim spóźnialskim znajomym nauczkę, oto sztuczka, która pójdzie im w pięty. Weźcie słomkę z ich napoju i przekłujcie nią pakiecik keczupu. I włóżcie całość z powrotem do kubka. To najprostszy prima aprilisowy kawał na świecie, co nie? Teraz pozostaje tylko czekać na efekt. Oho, nadchodzi Wiki. Tylko się nie wydaj, tylko się nie wydaj. Hej, przepraszam za spóźnienie, straszne korki. Dzięki za zamówienie, ale mi gorąco od tego pośpiechu. Ach, nadchodzi niespodzianka. Uff, Eli, jak mogłaś mi to zrobić? To tamten emeryt w rogu? Co? O, ja ci pokażę, Heli. Kolejny kawał jest bardzo prosty, wymaga tylko trochę przygotowań. Na kawałek szkła, takiego jak od ramki, nalejcie trochę białego kleju, żeby powstała nieregularna plama. Spokojnie, nie musi być idealnie. Tylko upewnijcie się, że będzie mniej więcej wielkości dłoni. Nie zapomnijcie wypełnić dziur, musi być w całości. Pięknie. Teraz powoli odklejcie klejową plamę od szkła. Uważajcie, żeby się nie podarła. I już. Odklejona powinna wyglądać jakoś tak. Zupełnie jak żel z kosmosu czy coś. Okej, teraz najlepsza część. Poczekajcie, aż koleżanka pójdzie do łazienki i nałóżcie plamę prosto na jej klawiaturę. Zamknijcie laptop, by nie zauważyła od razu. Teraz najważniejsza część. Obok komputera połóżcie pustą szklankę po mleku, żeby wyglądało tak, jakby się wylało na klawiaturę. Tak. Heli, czyżby twój kot wylał mleko na laptop? Och nie, nie mówcie mi, że to wszystko znalazło się na klawiaturze. Boże, muszę to szybko wytrzeć. Co? Co jest grane? Zaraz, przecież to tylko sztuczna plama. I czemu mam wrażenie, że to sprawka Wiki? Co tam pichcisz, Mija? Spaghetti? Leczo? Jedno jest pewne, na pewno potrafisz kroić cebulę. Ale co zrobisz z tą stertą łupinek? Kiedy następnym razem podczas gotowania zostaną ci łupiny, wsadź je do miski. I zalej wrzącą wodą. Teraz mieszaj przez około minutę. Fu, ta woda cebulowa wygląda ohydnie. Okej, i co teraz? O nie, masz zamiar to komuś podać w filiżance? Ble. Przelej wodę przez sitko, aby do środka nie dostały się łupiny.
To serio wygląda jak herbata rumiankowa albo imbirowa. Ale założę się, że tak nie pachnie. Pamiętaj, żeby sobie też przygotować herbatę, nie chcesz wzbudzać podejrzeń. Dodaj plaster cytryny dla smaku. Z okazji urodzin Amy, Mia przygotowała herbatkę i słodkie przekąski. Jak miło. Proszę. Fuj, co to jest? Herbata spod pachy? Nie mogę tego przełknąć. No wiesz, Mia, kawał na Amy urodzinach? Kolejny prank to robota dla dwóch osób. Pamiętaj, żeby obgadać szczegóły, zanim nadejdzie ofiara. Skup się, Sofia. Nadchodzi. Co tam, Mia? Hej, mogę zobaczyć twoją rurkę? Nie bój się, nie gryzę. Okej, proszę. Czary mary, hokus pokus. Licz ze mną. Raz, dwa, trzy. Podaj rurkę koleżance, która szybko wrzuci ją z powrotem do szklanki. I bum. O kurka! Jak ty to zrobiłaś, Amy? Jesteś jakimś czarodziejem? Jeśli moja podstępność oznacza magię, mów mi Harry Potter.
Zwykły lunch z ziomalką i nagle ten koszmar. Tak. Na bank ma więcej frytek niż ty. Może pozwoli mi zakosić jedną. Okej? Mogę jeszcze? Ale to jest pyszne. Lubisz się dzielić, co? Jak chcesz, to weź sobie wszystkie. Wszystkiego frytkowego. Dzięki. Czekaj, tylko zamienię talerze. Ta, właśnie tak się lubię dzielić. Nieważne.